Dostawnia, dostawa tłucznia Majkoltrans. Robota dzisiaj wreda stacji, mimo że jest to niedziela. Są robotnicy na placu budowy, co się nie zdarzało poprzednio. A ja mam informację, że mają jechać cztery jednostki N pięćdziesiąt siedem od Sochaczewa. Sypać tłuczeń na te tory. Tor sześć jest niepełni zrobi-, zrobiony. Już coś tam stoi. Widzę, że coś tam stoi, także coś tam na horyzoncie jest. Także warto to.
Uwaga, po torze pierwszym i peronie pierwszym przejedzie pociąg bez zatrzymania.
Z tego. Nie, to kontenery chyba jadą. Kontenery jadą. Jest jeszcze to. To nie jest jeszcze to. Laude, czy...
Cholera! Sypanie tłucznia. Być może te jednostki na Bełchów skręcą na łącznicą, jest, tak, jest takie ryzyko. No ale to by pewnie dali tam przez ten. To jest obciążenie jakieś. Zobaczymy, poczekamy. Bo na pewno taki skład idzie wolniej. O, odczepili, odczepili te. Zamiast lokomotywy podczepili koparkę. Nie podadzą.
Uwaga, po torze pierwszym i peronie pierwszym przejeżdża pociąg bez zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu.
Się. Tamara. Wow. Co coś zatrzymują to? No to, to jest pociąg dla kibiców. To coś fajnego. Co to jest? Coś na bok z kontenerami dali.
Pociąg Intercity Górski ze stacji Rzeszów Główny do stacji Szczecin Główny przez stację Kutno-Konin Poznań Główny wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym.
A, tego przepuszczę, dlatego
Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony numer osiemnaście, siedemnaście, szesnaście znajdują się na początku składu pociągu. Wagony numer piętnaście, czternaście znajdują się w środku składu pociągu.
zgrzewanie.
Wagony numer trzynaście, dwanaście, jedenaście znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer piętnaście. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
<clears throat> Przepraszam.
Uwaga, po torze drugim przy peronie pierwszym przejedzie pociąg bez zatrzymania. Po torze drugim przy peronie pierwszym przejedzie pociąg bez zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu. Na torze pierwszym przy peronie pierwszym przejedzie pociąg bez zatrzymania.
Tego.
Po torze pierwszym przy peronie pierwszym przejedzie pociąg bez zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu.
Tu jedą beki. Nie, czy nie jest Traxx trzy czasami? Czy zwykłe? Może zwykły Traxx. Wjeżdża. Chyba Traxx trzy.
Autobus komunikacji zastępczej do stacji Domaniewicza przez stację Łowicz Przedmieście za pociąg Ełk Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej relacji Łowicz Główny Łódź Widzew odjedzie z przedworca P K P. Autobus komunikacji zastępczej do stacji Domaniewicza przez stację Łowicz Przedmieście za pociąg Ełk Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej relacji Łowicz Główny Łódź Widzew odjedzie z przedworca P K P. Po torze pierwszym przy peronie pierwszym przejedzie pociąg bez zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu.
Już. Już ma podane teraz, też włączano w trakcie. Mimo tego, że wyjeżdża z bocznego toru, to muszę mu podać jeden i drugi semafor. Ale to się wiąże z tym, że na Seminaryjnej Płockiej będą kierowcy dłużej na przejeździe czekać. To jest ten Cargounit. No. No, jest, jak to mówię, kowal bez skrzydły. Bo to mi to przypomina tego owada. To malowanie lokomotywy. zero sześćdziesiąt osiem I D. Platformy mają niecały rok. ósmy styczeń, dwudziesty pierwszy rok.
Lotos Kolej.
Przejedzie pociąg.
Przejazd Klickiego. Tu łącznica pięćset trzydzieści dwa. Urządzenia już są. Przejazd jeszcze brakuje warstwy asfaltu. Zawieszono sieć trakcyjną. Rozsypywanie tłucznia trwa. Droga, droga serwisowa tutaj będzie też. To stoi E T dwadzieścia.